Siemanko, siemanko, jestem Vertez, za mną jest bobix.
Hello, hello!
Elo, elo, bobix tutaj jak zwykle, nam tutaj.
Aaaa!
Przyszedł, słuchajcie, dzisiaj jest dzień zemsty Bobixa, bo Murder in Mineville, ostatnio pamiętacie, jak Bobixa porobiłem, to się tytuł odcinka nazywał Kiedy myślisz, że dobrze grasz, ale spotykasz Verteza. Coś takiego to było u mnie. Także słuchajcie,
No, jakoś tak. Ej!
będzie rewanżyk.
Panie! Moje końcy. Tutaj odbiorę, tutaj. Kurde, Anti-Citizen nie udało mi się dzisiaj.
Twoje końce.
Ach.
Ach, kurde.
Kuruci.
Ej, bobix, chodź, trzymaj się mnie, to przegrasz, ale wygramy to. Co ty?
No czekaj, bo ja tu skrzynkę chcę pozbierać szybko. Dobra, mam, bo mam 14 tych.
Dobra, słuchaj, bobix.
No.
Chcesz swój rewanż? Czy chcesz swój rewanż?
No, normalnie robimy rewa.
Dobra, skoro bobix chce rewanż, to wszyscy musicie teraz zostawić łapeczkę w górę, to będzie rewanżyk. Słuchajcie, to jest dobre.
No, łapeczki w górę.
<clears throat> Słuchaj, musimy znaleźć gościa, który ma nick Foxy Gamer 16, bo żeby się udał ten rewanż, to będziesz musiał zapolować na jego łuk, bo on jest detektywem.
Okej.
Czekaj, ja sobie tutaj mam detektor chyba. Detektywa, tak, to wiesz co, ja kupuję detektor detektywa. Czekaj.
Dobra, ja tutaj czujne oko, patrzę, rozglądam się.
O, ej, dawaj za mną, dawaj za mną, dawaj za mną, dawaj za mną.
Dobra, idę.
O, widzisz, to jest detektyw.
O!
Chodź, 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 idziesz?
Idę. A tędy.
Patrz. Kurde, gdzieś on zniknął. Bo ty patrz, ile tutaj końców.
Tam o jest, tam o jest, tam o jest, tam o jest, widzę z łukiem.
Tak, o, dobra. Weź tą skrzynię o tą tutaj.
Już wziąłem.
Dobra, dawaj za mną.
26 mam końców.
Dawaj za mną. Ty patrz, ucieka, idziesz? Goń go, goń go, może cię zastrzeli.
Nie, no.
Dawaj, biegnijmy sobie tak po prostu za nim.
A choć się zabiję, ale masz teraz. Uuu, o.
<laughs> Stałeczka. Patrz, jak ucieka. <laughs> Patrz, jak ucieka. Dawaj, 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 goń go, goń go, goń go, beka. Czekaj.
Dobiegam do furtki w 5 sekund, a ty.
Dobra, ja go tutaj biorę z drugiej strony, z flanki.
<laughs>
Dobra. Wow, ktoś mnie zabił.
Eee!
Jakim cudem?
<laughs> Nie wiem.
Jakim cudem to? Ej, what the hell?
Tu Foxy Gamer 16? Co to się stało? Ja też nie żyję, lol. Eee!
Ty, bo ja biłem tego typa, ale on nie strzela. No nie.
<laughs>
<laughs> Dobra, ej, tego nie było, słuchajcie. Za mało łapek w górę najwidoczniej poszło.
No najwidoczniej.
Aż mi ekran po prostu Minecrafta wywaliło. Po prostu to jest dobre.
Hop. I cyk.
No nic, no nic.
I cyk. Ja się tu pięknie w Azora bawiłem.
Kurde, następnym razem robimy tak, że po prostu klepiesz detektywa na maksa swoim tym, on tam życia traci, a ja go wtedy dobijam i wtedy jest fajnie. Ale kurde, co się odwaliło, to ja nie wiem.
Okej.
<laughs> Naprawdę to było dziwne.
Co się zbugowało.
Ale bez kitu, bo kurde, gościu nie wiedział, co robi. Wiesz, go tutaj biłem jak chciałem i nagle nie żyje. A
No ja go gonię, tam szczekam jeszcze. Ty nagle wyskakujesz, klepa. Ja patrzę, a nagle wszyscy nie żyją.
<laughs> Może jakaś bomba tam była, czy coś.
Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Albo psia kupa, nie? <laughs> Wdepnęliśmy i koniec, koniec. Psia kupa to przegrana od razu, z miejsca.
<laughs>
<laughs> Też możliwe, nie? Nigdy nie wiadomo, co tutaj się wyprawia w takich grach. Czemu mnie tu nigdy nie było w tym miejscu, a to jest takie miejsce, halo. Nie wiem. O, ta sama mapa, słuchaj Bobix.
O, ale mam skrzyneczek obok siebie. Dobra, dobra, kim tu będę?
Kurde.
O!
Detektyw bobix, ty. Okej.
<laughs> Skąd wiesz?
W książeczce jest napisane. Dopiero teraz zauważyłem, że coś takiego jest. <laughs> Ale spokojnie, tak bym wiedział po twojej kamizelce, także wiesz. Także you know, you know, you know and I know and everybody know because I know, ok?
Okej, okej. O, elo. <laughs>
Spokojnie, nie jestem mordercą. To jeszcze nie czas na rewanż. <laughs>
Dobra. I cyk, końcy.
O, ktoś screaming distance, to musisz tam obstawiać, kto może być tym złym.
No, zaraz go tutaj wyhaczymy, zaraz go wyhaczymy. Tutaj czujne oko, tylko muszę końcy pod...
Czyli na oko pana prezesa.
O, czekaj. Aha, aha, już widzę, biała ta! Jest, widzę, w białej bluzie, w białej bluzie, w białej bluzie.
Dobra, gonię ją, gonię ją, gonię ją.
Tak, to ten, to ten, no.
To patrz, ja uderzę, a ty dobijesz. Dobra?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, jest po jednym hicie, jest po jednym hicie.
O, prawie wstrzeliłem.
Nie.
<laughs>
Pas, leci i zabija jak chce wszystkich tutaj. Ale cię kurde, ale cię strzelę, to ci pikawa wyleci prawym okiem.
Chodź tu, chodź tu. O!
Jest na hita, jest już na hita. O! Jest! Zabiłem!
O!
GG!
Ja myślałem, że zginąłem. Game over.
Nie. <laughs> Vertez porobił, że tak powiem.
Ale jakie czujne oko od razu to patrzę.
Nie no, zemściłem się za tamtą rundę, bo to było zło.
O, tutaj.
Także bobix, widzisz, współpraca idealna poszła.
No, to było ideolo. Pięknie.
Dobra, zawotujmy na coś innego niż tamta mapa.
Dwa.
Głosuję na... O, autumn, autumn, autumn. Dobra, ja chcę być murderer. Bobix chce być detektyw. <laughs> Remember, remember. <laughs> No ciekaw jestem, czy nam się uda tutaj znowu zrobić takie kombo, tak jak było ostatnio, nie?
Opa, opa. <laughs> No.
No chyba, że ty będziesz murderem.
Cyk, cyk.
A nie, wtedy, bo ty, tak, to wtedy byłeś murderem, a ja byłem detektywem.
Ja byłem wtedy murderem, no.
Dobra, to od kolejnej rundy ja tutaj wołtuję na deta, że chcę być detem.
Dobra. Ja dałem...
Może tak się bardziej uda. No nie. A i tak koniec czasu.
Eee!
Dobra, o, wygrałem wołtowaniem.
O!
O nie, to ta mapa, na której pierwszy raz w tą minigrę grałem.
Co?
Kurde, Citizen. Ruby Fox jest detektywem.
No ja też.
Gruby Fox.
Aj, żadnej skrzyni. O.
<laughs> Także Bobix, słuchaj, mamy przerąbane, jesteśmy cywilami.
Dobra, 5.
Chociaż w poprzedniej rundzie byłem cywilem i jakoś nie miałem przerąbane. Nic, nic, aczkolwiek wszyscy inni mieli.
O, się wystraszyłem gościa, się wystraszyłem.
Pamiętaj, jak ktoś cię pobije albo będziesz widział, to proszę dokładny opis.
No, to od razu, od razu, od razu.
Dokładny opis, bo jak widać da się jako cywil. Chociaż ostatnio ten mieczyk nam się bagował, pamiętasz, no nie?
No, tu był przypał. Dobra, tędy. Dawać mi skrzyneczki.
Kurde, miałem skrzyneczkę, a ona nic nie miała w sobie. Uuu, cofam, cofam. O, czy jesteś A nie, to detektyw, dobra.
Tam taki w kapelusiku jakiś biegał. O, ten, o, przebiegłeś koń.
Pamiętaj, że niebieska kamizelka to detektyw. Także nie fikaj do detektywa, bo cię zdejmie.
Opa.
Dobra, trzeba szukać pana murdera. O! Jest! Taki szary. Widzisz, przed nami tam biega.
A, no, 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 no.
Taki lekko zielono. No! Pff, co za...
Ej, ej, od ilu?
Detektyw mnie zabił, detektyw mnie zabił.
I zbiorę twoje itemy, jak masz jakieś.
Dobra, bierz, mam miecz, mam miecz.
Dobra, a jak się kupuje, bo nie pamiętam. Mam 21 kosów.
Masz na pasku taką tą skrzyneczkę, czy coś.
O.
Co za detektyw? W ogóle on powinien umrzeć. Halo. Ja tu oficjalnie otwieram petycję, żeby detektywa na krzesło posadzić. Uważaj, on tu jest! On tu jest, uważaj!
Wiem. No, aj!
Bobix, w PvP, pamiętaj, nie idź nigdy do tyłu.
Kuruci.
Bo jesteś wolniej.
Akurat kupiłem dodatkowy miecz, bo wiedziałem, że po dwóch tych on się steguje, a ja tu idę w bit.
Nie, nie no, po trzech chyba, że po prostu wtedy nam coś się bagowało.
No, no po...
Bo teraz na jednym mieczu tamtego tego mordercę pobiłem. No nie no, wszystko widać detektywa. Na pewno byśmy to wygrali, gdyby nie detektyw. Czekaj, muszę zobaczyć, jak ten detektyw dostaje w ciry, bo właśnie go goni. Miałeś go gonić, no dobra, idziemy. Słuchaj, idziemy na inne lobby. Ta gra była ustawiona.
Ua, to ustawione, oni tam.
Selektor detektyw. Dobra, biorę detektywa, bo tutaj detektywi <laughs> mają nie po kolei w głowie.
Ja to końców nie mam.
Stoję sobie, kurde, typo do mnie strzela, no nie?
Hoppa, hoppa.
Tak po prostu. Ty jesteś mordercą. Na pewno jesteś mordercą, który stoi z wyciągniętym mieczem na samym środku mapy.
<laughs> No.
<laughs> Kurde, to powinno być jak w tym, jak w Murder Mystery.
Ej, ty, ale to można. Ty, to by nie było głupie. Bo chyba morderca ma identyczny mieczyk, nie? Czy on ma jakiś... Nie pamiętam.
Nie, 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 bo tutaj można kupić maksymalnie kamienny, a morderca ma żelazny. To widać, no nie?
A, no, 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 no.
Ale no niektórzy detektywi tak, on ma miecz, strzelą.
I cyk, i nie ma go.
<laughs> Tak to wygląda w skrócie. A powinno być jak w Murder Mystery, że jak po prostu jak sfailuje strzał, to że wtedy też on upada, no nie?
No.
To by było dobre. O, Library wygrywa, to jest bardzo malutka mapa, tak ci powiem.
O!
Bardzo malutka, zobaczymy, zobaczymy.
A to my graliśmy chyba na niej, to jest to z poziomami tutaj, nie?
No niekoniecznie.
Kurde no.
Co to właściwie napisane? Dobra, nieważne. 3 to 1.
3, 2, 1, coinsy biorę. I szukamy murdera.
Dobra, Bobik, z kim jesteś?
Citizen.
Myślałem, że zwycięzcą. <laughs> U, ile końców.
Hop, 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 hop.
Normalnie Bobix to już bym na miecz miał, ale nie szedł za mną.
Co?
Pamiętaj, jak kogoś zobaczysz, to od razu information.
Okej.
I tak ci to działa? Kurde. Oho, patrz, ktoś ginie, ktoś ginie, słuchaj. Mocno giną, mocno giną.
O kurde, o kurde, o kurde. Ja tutaj coinsy zbieram. Ja tu coinsy zbieram na miecz. Kurde, wszystkie skrzynki mam puste. Pomocy.
Chyba Steve'ek. <clears throat> Aczkolwiek nie wiem. Ten Steve'ek wydaje się jakby naładowany haksami jakimiś, wiesz?
Ale przypał. Piwek z haksami?
Kurde, nie trafiłem w niego. O, tu... No. Żeś mnie przestraszył, gościu. <laughs>
O, ale przypał.
Czekaj, Bobix, kliknę na ciebie prawym.
Może tutaj gdzieś.
I'm sorry, I saw nothing. Czekaj, bo ja obstałem tego Steve'ka, wiesz?
Który?
Jest taki Steve'ek, który wygląda, jakby biegał jak zbagowany, ale on ma skina odwróconego.
<laughs> Nie! Źle to zrobiłem, bo ja myślałem, że ty gdzieś tam pobiegłeś daleko. O!
Twój rewanż nie wypalił.
Kurde.
Tym razem byłeś bliżej i normalnie. Miałeś chwilowe zaskoczenie, ja tak patrzę, co Bobix? Ktoś tam pada, koło Bobixa, już chcę mówić Bobix, kogoś zabili.
<laughs>
Ale patrzę, a tu Bobix mamy. Dobra.
Bo się nie zeskrolował. No kurde.
Dlatego ja zawsze używam, wiesz, przycisków raz, dwa, trzy, cztery, nie? Zamiast scrolla, bo scroll naprawdę bywa zdradliwy.
Ja nie przyzwyczajony do przyciskania za wszystko.
Bobix generalnie 2-0.
Och, <laughs> niech to.
Wszyscy piszemy komentarz 2-0. Słuchajcie, wszyscy piszemy komentarz 2-0. Musimy to liczyć, słuchajcie, musimy to liczyć, bo jak my zapomnimy, jak to się liczyło, to wy będziecie wiedzieli, pamiętali, jaki był wynik.
Hop. No o, no. A niech to, no było tak bliziutko, a mogłem cię wcześniej tam.
To jest dobre.
Ale mówię tak, a nie, jeszcze tutaj tego.
Haciuch, haciuch.
No.
<laughs> O, to jest naprawdę bardzo fajna mapa dla detektywa. Mam nadzieję, że nie będę. Dziękuję. <laughs> Kurde, patrz, a biegałem obok Bobixa na początku. Mogę w niego strzelić dla beki na początku. Kurde, może bym achievementa dostał tak. Cheater alert.
Uch, ja nigdy nie będę miał dwa, no.
<laughs> Good luck and have fun! <laughs> Tak powinno być napisane.
Good luck and have fun.
<clears throat> Dwa pieniążki zarobione. I też sieci przygonione.
Pieniądz.
A, jestem z tej strony mapy, tak się dziwię. Coś mi ta mapa nie pasuje, wiesz? Po czym się ogarnąłem, że jestem z drugiej części mapy. No i klop. No i no halo, co jest, kurde? Tu chyba dawno nikogo nie było w tych skrzyniach, takich je przyglądam. <laughs> Co?
No co, <laughs> czemu ty we mnie celujesz?
Co się mnie trzymasz, halo?
Ty no. Ja nie rozumiem.
No. Come on. Dobra. Stanął obok mnie, to wiesz, co ja sobie myślę, no nie?
No bo ja tako normalnie se podbiłem, tako sobie biegnę paelo i <laughs> ten do mnie celuje.
Kurde.
No ej!
3-0!
No nie, no.
3-0!
Nie. Ty masz tam gdzieś napisane pewnie, że elo, on jest murdera, tak?
Tak, za kamerką mam takie podpisy, wiesz?
No, no.
Takie haksy za kamerką mam podpalane, nie? Tam jakieś, kurde. Nie wiadomo co. Tak, halo murder alert.
No nie. No niech to w Bieszczady.
Ciężkie życie Bobixa. Ej, to było genialne. Widziałeś kiedyś większy lucky shot ever?
Nie, no bo zawsze idę, biegnę, no to biegnę, o, elo, elo, biegnę, biegnę.
Już mi parkour przestał wychodzić, bo on takie śmiesznie w sumie jest.
Zaś jakbym se też poszedł gdzieś tam daleko w Bieszczady, to też byś powiedział, że o, jest pewnie murder, to nie da się, tak?
No bo tak podejrzanie biegałeś. Nie biegałeś jak naturalny cywil, tylko tak, panie kierowniku, <laughs> dasz pan piątaka.
Ej, no, znowu ta mapa.
Ja myślę, o, to nikt piątaka nigdy nie chce. Coś mi z nim nie pasuje.
Byp. <laughs> Co za zło.
Co ten bobix? Chyba musimy to na odwrót robić, że ja murder, a ty detektyw, to wtedy większe szanse są u ciebie, wiesz?
Bez kitu. Co za...
No co?
Ja nie wiem, no. Have fun, get luck.
O.
No, no oddawaj tą skrzynkę!
Line brown aqua shirt.
Aqua, aqua.
Jasno-brązowa.
O.
Lekko niebieska. Jak to bobix?
Co? Gdzie ja?
Że jesteś murderem.
To trzeci raz z rzędu, oczywiście!
No tak.
Pff. Bo tu ktoś nie żyje.
Czemu on biega? Ty, on biega na shifcie. Cheater!
O!
Cheater!
A, bo nie będzie go widać nikt.
The murderer!
Co?
<laughs> Spucowali cię.
Czemu? Że co niby?
Ja nie wiem. Line brown jak no jak nic. O nie, Screaming Distance to nie.
Tu,
Wiesz co, chyba tutaj masz konkurencję, bo tu ktoś jest inny, kto wygląda jak ty.
co? Ja nie widziałem takiego. I na kolejnym serwerze ktoś, kto mi kradnie. O nie.
Nie, na tabie nie widzę nikogo takiego.
Chamstwo.
Dobra. To tam się kryje, to.
To ten czarny pewnie. To ten... No chodź, no chodź.
Ale on nie ma aqua. Ty masz aqua.
To aqua. A, że dresiki? Możliwy. Lel.
Tu, tu, tu. Witness.
No wszystkie skrzynki nie ma, jakby chcę kupić sam mieczyk, to nie kupię go nawet. O, za ja nie wiem. Jest, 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 jest!
Kurde.
Udało się, udało się!
<clears throat> No widzisz, bo sobie stwierdziłem, że przeczytam, ale dobrze mówiłem, że ty jesteś. Dobrze mówiłem, także miałem rację. Masz te swoje 3-1.
A!
<laughs>
Udało się, udało się.
Ale jak ty się nagle tu wziąłeś z tyłu? Myślałem, że ty tam gdzieś pobiegłeś, to sobie, a wejdę sobie, zobaczę, co tutaj było napisane, nie?
<laughs>
<laughs> Kurde, no.
To ładnie.
Na twoje szczęście powiem ci, że zahaczyłem
Aj! Ach!
o klawiaturę przy ostatnim strzale, także <laughs> masz farta, masz farta.
A niech to.
Znaczy, no nie wiem.
Ale się udało.
Dobra.
To się udało.
Dobra, bobix, masz farta, słuchaj. Masz farta, zdobyłeś ten jeden punkcik, zrewanżowałeś się choć jeden raz, zobaczymy, jak będzie kolejnym razem. Ale skubaniec tyle razy pod rząd mordercą to mi się nigdy nie udało.
<laughs>
Kurde, ja nie wiem. Także słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli odcinek wam się podobał, stawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Jeśli dotrwaliście do samego końca, to napiszcie wynik oraz też napiszcie do tego bobix ma farta. No bo miał farta, no nie.
Na farcie 3 razy
Miał farta, bo 3 razy morderca to ja nie wiem, naprawdę.
<laughs> ustawione.
To jest jakiś hicior ustawiony przede wszystkim. Cześć, cześć.
Napisałem do admina i on tam
Tak, ej, daj wygrać, daj wygrać.
daj wygrać.
A on mówi, no dobra, dam ci wygrać. <laughs> Także śpiesznie. No to ten, tak sobie patrzę i nie dopatrzyłem. Ale słuchajcie, przypominam, że jako, że są ferie, nie u wszystkich, ale ten nasz maraton tutaj 2 odcinków dziennie trwa codziennie, tak, przez całe ferie.
O, już mnie na nową mapę przerzuciło, hub.
Także, <clears throat> bo ja sobie stąd wyszedłem stamtąd.
Ciekawe, kim bym był.
No, także
Znowu murder! Znowu murder!
Także przypominam, że u mnie odcinki są w godzinach 7 i 18, ewentualnie 8, 18, zależy o której je wrzucam. Także jak najbardziej w tych godzinach do mnie zapraszam na kanał. Nigdzie indziej, tylko do mnie w tych godzinach, bo są nowe odcineczki Minecrafta. Bardzo fajne, <laughs> zresztą jak ostatnio widzicie, jak oglądacie, jest naprawdę nieźle. Tak, to mi się ostatnio podoba ten maratonik, bo jest naprawdę moc, której dawno nie było, bo jest beka niezła.
<laughs>
Na przykład z Bobixa. No ale to pomijamy.
No. Elegancko już dwóch zabiłem.
Tak, także jeśli przetrwaliście się przez tę informację, to napiszcie komentarz przetrwałem. A u Bobixa możecie zobaczyć ostatnią rundę. Ja kończę. O, dzięki, na razie, cześć, hej, hej.
Jo, jo. Ja tutaj cisnę. Pa, chłopie.
I tak przegrasz.
Nie przegram, nie przegram. Ja tu na farciku. Ja tu na farciku lecę.
<laughs> Życiówka.
Hop, życióweczka, życióweczka. Uwaga. O, ale tutaj leży ludzi, o kurde. A biorę skrzynki sobie, pozabieram im, żeby nie mieli końców. I cyk.
Zabieraj, zabieraj.
Ty, ale tu już nie ma ludzi, gdzie oni wszyscy są? O dobra, jeszcze jest paru.
Czy tam wiem, że w sklepie możesz kupować jakieś rzeczy, które podpowiadają. A jaka w ogóle mapa?
A nie wiem. Taka nie wiem, jakaś dziwna. <laughs> Jakieś te żółto, takie czerwone są daszki, taka woda. O nie wiem, jak to się nazywa.
Tu nigdzie nie pisze, nie?
Ty i tak cheater jesteś.
Ale na przypale, ale na przypale, ale na przypale zrobiłem, nie?
4 razy mordercą pod rząd.
Teraz na przypale zrobiłem, bo biegłem z mieczem.
Pamiętaj, że mieczem możesz rzucać. Ale mieczem możesz rzucać, pamiętaj.
No właśnie, nim rzuciłem i nie wiem, gdzie on jest.
<laughs>
Pa, on próbuje we mnie strzelić, bo ja z mieczem na przypale pobiegłem. No nie ma! Chodź tu. Chodź tu! No nie zastrzelisz mnie, nara ci. Dobra, nie żyjesz. Elo? <laughs> Elo. Dobra, detektyw.
Rzucaj mieczem, rzucaj mieczem.
Zabieram detektywowi. O, nie mogę.
Bławo, bławo.
Ale nie mógł we mnie strzelić, nie mógł we mnie strzelić. 3 razy próbował, nie udało mu się.
Okej.
Jeszcze dwóch typów gdzieś jest. Ale gdzie? To nie wiem. Oni będą pewnie do tego koło tego detektywa pewnie.
Szukaj ich. Wyjaśniaj, wyjaśniaj.
Wiedziałem. Wiedziałem.
<laughs>
O, nara ci! I tu elo go! I elo go! Co? Jak mnie zabił? No nie no. Kurde, no i przegrałem. Ale jakoś mi się zbugowało.
No i masz.
No i mi się zbugowało. No to przypał. Dobra.
Tak jak mi, jak nie biłeś.
No to dzięki za oglądanie. U mnie była dodatkowa rundeczka.
Tak dokładnie.
Elegancko. No i to by było na tyle oczywiście. Łapeczka w górę, subik.
Odcinek
I wbijamy wszędzie na kanały.
Tak, napiszcie dzięki w komentarzach.
<laughs>
Dokładnie. <laughs> Dobra.
No, subujcie mnie, subujcie Verteza i do następnego.
Cześć!
Elo!